Siemaneczko. Po całej nocy bardzo długiej jazdy, a raczej lotu, dotarłam do Chicago i mam tu tylko 16 godzin, dlatego jestem w zasadzie na chwilę, ale przyjechałam. Bardzo dobry dojazd z lotniska. Wsiadłam w niebieską linię z pół godziny i byłam. Wcześniej zainstalowałam sobie taką aplikację biletową, doładowałam tam konto, także nie musiałam kupować biletu. I miałam wam nie pokazywać tego Chicago. Miał być to tylko taki wyjazd dla mnie, żeby sobie tam popatrzeć i tak dalej, bo ja tu nigdy nie byłam, jestem tu pierwszy raz. Aczkolwiek podoba mi się tutaj, podoba mi się to miasto. Nigdy nie było na mojej jakiejś tam checkliście, ale podoba mi się i co? I zaczniemy, to może trochę wam pokażę, przynajmniej tyle, co teraz już wracam do metra, no to może to pokażę. Metro nieładne, bezdomnych dużo, jeszcze więcej niż w Nowym Jorku, ale pokażę wam może, jak wygląda to teraz z tej strony, bo jesteśmy pod musicalem. Akurat tutaj trafiłam też tak bardzo przypadkowo, bo wcale tu nie chciałam przyjść. Znaczy, chciałam, ale nie wiedziałam jak, więc idąc sobie tymi uliczkami, trafiłam pod ten musical. Super to wygląda, naprawdę fajnie. Zobaczcie, tu uliczka. Uliczka jak w Nowym Jorku. No podobne to miasto jest do Nowego Jorku, ale podoba mi się, jest czyściutkie. Byłam w tym parku Lincolna. Widziałam tą rzeźbę taką, ten żelek, czy tam jakoś ślimak, czy co tam jakoś to się nazywa. I powiem wam szczerze, że naprawdę podoba mi się Chicago. Żałuję, że tak późno je odwiedziłam i że w ogóle ale cieszę się, że w ogóle się zdecydowałam, żeby przyjechać z tego lotniska. No bo jednak trochę tej przesiadki mam, więc mówię, dobra, przyjadę. To jest Muzeum Tortur. Możecie zobaczyć. Dużo, dużo bezdomnych, dużo buddów sprzedających obrączki, ale wyrzucają ich z parku. W ogóle w tym parku coś się dzieje, bo ja chciałam iść, znaczy wychodziłam, to już go zamknęli ten park, a mi jeszcze pozwolili wyjść, więc coś tam na pewno będzie jeszcze z tej strony rzut taki na Chicago. Ten mój musical i Idina Menzel jakaś będzie. Ale bezdomnych dużo, narkomanów, bezdomnych. Także no, tak se, średnio. Ale nie wiem, gdzie mam iść. Zrobiłam sobie <laughs> zdjęcie, jak mam wyjść z tego metra i powiem wam szczerze, że naprawdę nie wiem.
Muszę teraz sobie tu trochę pokombinować. No, chciałabym jeszcze coś zjeść. I jak wyszłam z metra, poszłam na kawę. A, bo byłam taka, wiecie, o, zdechła. Poszłam na kawę. W bardzo takiej fajnej kawiarni, gdzie był widok na całe miasto. Ale widziałam, że tam też mają śniadania. Co prawda jest już tam koło 13, 14, więc śniadanie to trochę odpada, ale coś może bym zjadła, bo jeszcze nic nie jadłam w zasadzie od wczoraj rana. A jest dzień następny, także no zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Ale jest tutaj takich kurwa krejzolków, że po prostu o, nie wiem, skąd oni się tu tyle ich bierze, ale jest ich dużo, serio. A w metrze, no to tak jak mówiłam, sami dosłownie ja jechałam tym metrem o 7 rano, sami bezdomni. Ze mną tylko taka dziewczyna z lotniska szła. Wsiadłyśmy do tego samego wagonu, żeby było trochę jednak raźniej. Ale ona jakaś taka nie po nimaju chyba. Ale jest tych bezdomnych bardzo dużo. Na każdym dużym mieście i przede wszystkim jak w centrum każdego dużego miasta. No tego nie da się ukryć, że tutaj będzie coś innego. Aczkolwiek no zawsze jest to takie trochę przerażające. Fajnie wyglądają te wiadukty tego metra. I jestem przy metrze, wiem, że jestem przy metrze, ale i tak nie wiem, gdzie mam iść. Gdzieś tam dalej. To jakieś kurczaki, nie lubię kurczaków, nie będę jadła kurczaków. Zresztą chciałabym zjeść takie raczej normalne śniadanie. Muszę wyjąć telefon i sprawdzić, jak dojść do metra. Tu jest chyba to metro. I tylko, że ja muszę znaleźć tą niebieską linię i słuchajcie, ta niebieska linia, jak wychodziłam z niej tutaj w centrum, to 4 piętra w górę jechałam, także teraz też będę pewnie musiała pojechać 4 w dół, raczej byłoby to logiczne, ale sorry, naprawdę spałam od wczoraj, od 6 rano, 2 godziny trochę w samolocie, ale to też tak, jakiś krejzol koło mnie siedział, ciągle chciał wychodzić, siku, jak pocił się, jakiś taki, łapał się chyba bardziej niż ja. No ale dobra, powiem wam szczerze, że Chicago są w sobie ładne. No i na tej głównej ulicy tam czułam się bardzo bezpiecznie, tu się czuję tak sobie. Tym bardziej, że mam moją walizkę. Zobaczcie, w ogóle pokażę wam, co ja tutaj kurwa mam. A mam to dlatego, bo na lotnisku w Chicago nie ma schowków, takich boksów. Chciałam zostawić sobie to wszystko w boksie, bo jeszcze oprócz tego, że mam ten plecak, to przepraszam, tą walizkę, to mam jeszcze 20-kilowy plecak. Nic mi się nie mieści, nic. I w ogóle w Portland na lotnisku zabrali mi masło orzechowe i krem cynamonowy. I bardzo z tego powodu cierpię. I nie wiem w zasadzie dlaczego, no bo przecież to nie jest picie. Co, że jest w jakiejś płynnej postaci, no ale to też bez przesady nie jest jakieś kurwa rozlejące się. O metro.
Zaraz do was powiem więcej, niech przejedzie ten ciuchcior. Także co, nagramy sobie taki film, jak chodzimy tutaj po tym mieście. I nie wiem, gdzie mam iść. Byłam w tej kawiarni, byłam przy takim moście. I wydaje mi się, że ten most będzie tam. Dobra, to pójdziemy tam. Zabłądziłam, bo poszłam do tego parku zobaczyć tego żelka, czy tam, nie wiem, jak to się na to mówią. Ale w końcu jest w remoncie, więc tak nie za bardzo zobaczyłam. Także trochę teraz zbłądziłam. Niby zrobiłam sobie zdjęcia, jak tam, gdzie jakiś punkt orientacyjny, jak dojść do tego metra. Bo to chodzi o to, że muszę wejść jakimś tam odpowiednim wejściem, a ono nie jest tutaj wszędzie, no. Jak się mylę, to mnie poprawcie, ale chyba się nie mylę, bo czytałam trochę. Czasem czytam. Może zobaczymy. Ale naprawdę, naprawdę powiem wam, zobaczcie, jak fajnie to wygląda, to powiem wam, że naprawdę podoba mi się to miasto. O, tam jest Trump Tower. Czyli zaraz, kurwa. Jak tam jest Trump Tower, to ja nie idę w tą stronę, tylko idę w drugą stronę. Okej. Dobra. Chyba wiem, ale nie jestem pewna, czy wiem. Ale chyba wydaje mi się, że powinnam iść teraz tak, jak idę prosto i potem skręcić w lewo. Przynajmniej tak mi się wydaje, że powinno być to okej, no ale czy tak będzie, to zobaczymy. Kupiłabym coś jeszcze tutaj, jakiegoś ciuszeczka albo coś, no ale moja walizka się nie domyka. Jeszcze w tym American Airlines. Teraz lecę do Londynu i lecę niby British Airways, ale przewoźnikiem jest American. I oni dojebali się jeszcze do mojej pedałki, że może być tylko dwa bagaże i mówi mi, żebym schowała tą pedałkę do plecaka. Myślę sobie, no kurwa, dobra, ale jak? Jak ja tam palca nie mogę wsadzić. Więc udało się tyle o ile, że tam wrzuciłam ją tak na samą górę. Ale musiałam wyjąć portki dresowe, no to wyjęłam je, powiesiłam sobie na walizce. O, dobra, idź. Oni tacy są, wiecie, fanfaromfa chcą być. Czuć się tacy chyba, kurwa, ważni. Ale jestem zmęczona jak cholera, naprawdę. Jestem tak zmęczona, no ale chciałam zobaczyć to Chicago, no bo jestem tutaj tak przelotem. Znaczy, śmierdzi szczochem jak, och, kurwa, fuj.
Dobra, i ten zegar skądś widziałam, ale nie wiem jeszcze, skąd widziałam ten zegar. I to wcale nie jest powiedziane, że widziałam go z tej kawiarni, w której piłam sobie kawkę. Bo mogłam go widzieć z każdego innego miejsca tutaj. Ale załóżmy, że go widziałam. Także no nie wiem, idziemy dalej. O, zobaczcie tu, jaki crazor tańczy na ulicy. Oni tu mają wyjebane to wszystko. To jest jakiś ten. Nie powiem, bo wszędzie tęczowe. Kurwa, fuck, what the fuck is this? Aha. Nie zwróciłam na to samo miejsce, z którego przyszłam. Kurwa. No nie, to znaczy, że źle poszłam. Dobra, idę tam, w tamtą idę. Chuj. Gdzieś tam trafię, nie? Jakiś czarny do mnie coś tu gada. Ale Zeza miał takiego, że nie wiedziałam, czy on do mnie, czy nie do mnie, ale spojrzałam, że nikogo innego nie ma, no to mówię, musi do mnie gadać, nie? No bo do kogo powie? O kurwa. Ten teraz tańczył, teraz ćwiczy. Ale dlaczego zrobiłam koło? Jakbym miała mało bagaży, byłabym wypoczęta i jeszcze chciałoby mi się chodzić. I nie byłabym głodna. Wtedy byłoby wspaniale, ale to tak nie działa. Dobra, idziemy dalej, tylko niech to światło się zapali. Bo już raz w ogóle przeszłam na czerwonym. Bo tu niby można, nie? Jak nic nie jedzie, no ale widocznie tam się wyłonił jakiś debil. I pies do mnie podszedł i mówi, że no, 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 a ja udałam, że nie umiem po angielsku. No co mu będę się tłumaczyć? Nie będę mu się tłumaczyć. Nie mam siły nawet mówić. Powiem wam, że jestem tak zmęczona. Mam teraz ten lot z Chicago do Londynu biznes klasą. Wzięłam go właśnie po to, żeby się wyspać. Ale jestem naprawdę tak zwalona. Totalnie. Że już nie mam siły. A mogłam iść tą, tak pomyślałam, że mogłam iść tą samą drogą, którą szłam wcześniej. A ja poszłam.